Już wkrótce. Najbardziej nieprzewidywalny człowiek świata zabierze cię w najdziksze zakątki globu
Ucinamy ląd.
i pokaże ci tajniki przetrwania.
Słyszałem kiedyś opowieść o dwóch żołnierzach, którzy zabłądzili w dżungli i przetrwali wiele. Znalazłem jaskinię. Jest bardzo zimno.
Adam Grylls Ultimate Survival. Już wkrótce.
Najpierw trzeba zrobić pętlę, a potem mocno zarzucić linę. Tak. Trzeba porządnie zarzucić linę. No, aparat się trzyma? Dobra, trzyma się. No to zaczynamy wspinaczkę.